Tak, tworzymy świat od nowa. Tak, ziomeczki, niestety kończy, y, robimy nowy świat. Y, tak w ogóle to siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ym, dlatego tak długo nie było odcinków, y, bo y, musiałem zrobić poprawki w Lemon Packu. I no. I no troszkę nie było długo odcinków i musiałem zrobić poprawki i teraz nagrywamy. I dlatego robimy właśnie nowy świat. Jak te muchy mnie wkurzają. O, już jesteśmy. O! Mamy kapliczkę, to od razu pójdziemy. To nie jest quicksand? Czy to czasem nie jest quicksand? To tak wygląda. A, na tym teksturpaku to jest zwykły piasek. A co to jest? Czerwony kobel, aha. O, tutaj mamy kapliczkę. Zabiorę sobie. Scroll. Zobaczymy, jak się robi. Magic Book. Co za magiczna rzecz. O matko. A właśnie, ziomeczki, co do pierwszego odcinka na poprzednim świecie. Już wiem, czemu nie, nie mogłem, mm, nie mogłem ściąć drzewa. Nie mogłem ściąć drzewa, bo to nie był problem z Treecapitatorem, tylko potrzebna mi była siekiera. Zapomniałem o tym. Przecież to było tak oczywiste. Pocinamy sobie troszkę drzewa. Sorki, ziomeczki, że tak długo nie było Lemon Packa, ale w nagrodę wam mm, dam paczkę do pobrania. A z tego drzewa nie można robić desek. Kurczę, o, tu jest, dobra. No to to się nam tylko przyda do ozdoby.
Robimy deseczki. Jeśli chodzi o grafikę, to dużo ja robię, czasem mi Mati też troszeczkę pomaga. Wow. Co to takie? No dobra. O, jeszcze to sobie zetniemy. Albo nie, najpierw zrobimy siekierkę. Patyczki i siekierka. Dobra, troszkę to potrwa. Jest cholernie gorąco, ziomeczki. <clears throat> I czasem mi się nie chce nawet nagrywać. No ale co? O, a co to jest za kaktusek? Hmm. Może ja zmienię tekstur paka na zwykłego. Wolę zwykłego. Czekajcie, ziomeczki, bo coś... Mamy problemik. Zaraz wracam. Dobra, ziomeczki, sorka za te problemy, e, bo coś nam shadery nie działają, ale nie szkodzi. Mamy moda, ale nie czyta nam. Kurde, no mamy gówniany biom. Nic tutaj nie ma. O, tutaj jest lepszy. Zetnę sobie to drzewo. Co tak długo?
Co tak długo? Jakie to jest wielkie drzewo. Dłużej niż obsydian. No bo drewnianą. Tylko czy ona się niszczy? Czy to drzewo się niszczy? Ledwo co. Szybciej, już prawie koniec. Matko. No całą siekierkę mi zniszczyło. Nie gadajcie jeszcze. Chyba mogę z tego skraftować deski, nie? No ale fuks, kurde. Gdyby jak nie, to ojoj. Ja pieprzę, co za muchy. Dobra, idziemy na krówki. O, kolejny scroll. Jaki koniu. Kurde, spadła tam. Wilkołak. Gdzie zmienię się w siebie? O, króliczek, tylko że on nie daje jedzonka. Ej, zajączek, a nie króliczek. Eee, tam był scroll.
Kurczę, gdzie to było? O, tam. Pajączki sobie... O, świnka. Już nie mogę nawet sprintować. Dobra, ziomeczki, to taki krótki odcinek. No, od nowa paczka. O, tutaj mamy błotniste tereny. Chyba się robi zachód słońca, dlatego się z wami żegnam. Cześć!